Siemano kolano widzowie, dzisiaj ciocia Bogusia pokaże wam swoją farmę w grze Minecraft. Co za piękna świnka. Teraz idę zrobić dzieci świnkom. O, ale to słodkie. A słodkie to dopiero będzie wieprzowina z tej sterty kodu. Potrzebuję więcej buraków, aby było więcej dzieci.
Jestem Herobrine. I ożywiłem twoje uprawy.
Dzięki Herobrine. Wow. To niesamowite, Herobrine we własnej osobie dał mi buraczki.